Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech, a dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy oczywiście w centrum Gdańska i jesteśmy tak naprawdę na... Nie ma Starego Miasta Gdańsk, nie? Jak się nazywało? Bo już zapomniałam.
Długo.
Na ulicy Długiej, tak, ale kiedyś powiedziałam Stare Miasto, ale ktoś powiedział, że nie ma Starego Miasta Gdańsk.
Długie.
Nieważne, jesteśmy tutaj na... Aha, nie ma Starówki.
O.
Dobra, jest Stare Miasto Gdańsk.
Ale wszystko jest stare tutaj.
Wszystko jest stare.
Ja się nazywa Stare Miasto, ale wszystko jest stare.
Nie, jest Stare Miasto, a nie Starówka.
Okej, Stare Miasto, ale nie Starówka, ale wszystko jest stare.
Dobra, i chcę wam pokazać, wiecie co? Auto takie fajne. Już wam idę pokazać. A tu jest pan, który pasjonuje się autami. A teraz wam pokażę, bo zwróciłam uwagę. Takie, chociaż nie wiem, czy to nie jest Melex czasem przerobiony, ale wygląda ładnie. Zobaczcie, z przodu ma herb Gdańska, ładne fotele. Wszystko ślicznie wygląda. Chociaż to chyba jest Melex, nie?
Ale to nie ma rejestracji normalnej.
No, to jest Melex, ale ładnie wygląda.
To nie jest prawdziwe, to jest replika.
To nie jest prawdziwe. Tak, ale ładnie wygląda.
Ale tym nie wolno jechać, bo tu nie ma rejestracji.
Taka zrobiona na sightseeing.
Właśnie. Tutaj na Pomorzu dużo osób ma takie właśnie statki, nie? I oni sami je robią, sklejają te statki, budują, wiesz? Mój wujek też miał właśnie dużo takich statków zrobionych przez siebie. Ale zobaczcie, tam u góry rynna w kształcie żaby.
A tam jeszcze komar. Wszystkie mają.
A tu komar.
Wszystkie, mama.
A, tam jest.
A, tu jest słoń. Zobaczcie, tu jest słoń. No, świetne, świetne to jest naprawdę. Ogólnie podoba mi się tutaj ulica Długa, te kamieniczki. I wiecie, człowiek jak mieszkał, to nigdy na to nie zwracał uwagi. Chodziłam tędy do pracy, codziennie do szkoły. Nigdy na to nie zwracałam uwagi, a teraz po prostu dostrzegam różne elementy, detale, których wcześniej po prostu nie widziałam. Remont się skończył.
Ładnie wygląda.
Tutaj fajnie to wygląda wszystko. Takie nowe,
No taki na nowoczesną, na takim, na bogato, nie?
ładne, na bogato, dokładnie. Zobaczcie, jak ładnie. Tutaj też te kamieniczki zostały, no są nowoczesne, ale takie stylowo podobne do Długiej, tylko że oczywiście nowocześnie budowane.
Tak, na pewno miasto zrobiło bardzo dużo pieniędzy na turyzm.
Mhm.
Teraz tam wszystko nowsza restauracja, hotel i prosperuje, nie?
Dokładnie. Zobaczcie, takie na przykład statki, nie? Jak tutaj jest. To właśnie takie statki. Dużo, dużo ludzi tutaj na Pomorzu w domach właśnie miało takie statki. Wiecie co, jak człowiek przyjedzie, obojętnie ile jesteście za granicą, czy jesteście długi czas, czy krótszy czas, to jak wracacie, to lubicie wracać do swoich miejsc, tych, które znacie i po prostu się poprzechadzać, pobywać w tych miejscach, gdzie kiedyś często bywaliście. Tak jak ja właśnie lubię tutaj, bo właśnie często tu bywałam i lubię tu wracać. Tutaj możecie sobie też wynająć właśnie takie, nie wiem, takie, nie, to nie jest statek, to jest taki prom, taka jakby motorówka i sobie popływać, nie? Tam restauracja. Tu jest w ogóle Radisson. Nie zwróciłam uwagi, czy Radisson jest jeszcze na ulicy Długiej, ale kiedyś był na Długiej. Nie wiem, czy jeszcze tam jest, czy się przeniósł po prostu tutaj nad Motławę. Ale jak fajnie się w ogóle zrobiło, że teraz tam tętni życie. Kiedyś tutaj jak się patrzyło, to były ruiny, gruzy, takie, a teraz po prostu tam tętni życie.
A spadaj.
Muzyka gra. Świetnie. Czarna perła. O, tam można wskoczyć na górę i żagle postawić.
Myślałam, że ci chodzi, że stąd do wody.
Nie. Mnie zawsze fascynowały statki. Był w ogóle czas, że mój tata pływał na statku. Także mieliśmy dużo książek o tematyce takiej morskiej. I być może dlatego się fascynowałam też właśnie tą tematyką, statkami. Dużo muszli w domu też mieliśmy. Ale też moi mamy bracia pływali. Właśnie marynarzami byli.
W dzień zobaczcie Amber Sky. Nie robi takiego wrażenia w dzień, nie?
No, z nocy, kiedy jest światełka tam, no to jest ładniejsze.
Ładniej wygląda
Pójdziemy na to?
Amber Sky.
Pójdziemy?
Kiedyś pójdziemy.
Mogę skoczyć?
Bardzo mi się podoba to, że tutaj wybudowali właśnie te mosty łączące jedną stronę z drugą stroną. Naprawdę ułatwia po prostu funkcjonowanie, nie? No i tutaj jest ten wielki napis Gdańsk. Oczywiście. Kościół Mariacki. Tam wystaje Kościół Mariacki. O tam. Także możecie wejść sobie na górę i zobaczyć panoramę Gdańska. Tutaj karuzela po tej stronie. Teraz idziemy sobie tutaj uliczką. Dzieciaki mają hot dogi kupione w Żabce. Idziemy dalej się przejść. O, zobaczcie, kocyki wyłożone, stoliki, można sobie zasiąść, ale w ogóle dużo jest ludzi w środku. A wiecie dlaczego? Bo to jest, Pedro, chleb i wino. Restauracja. Dlatego jest dużo w środku. To jest dobra restauracja. Wystrój ma taki ładny. A tam też taki statek czarny. Rybakówka się nazywa, smażenia ryb. Muszę wam powiedzieć, że kiedyś nie było tyle restauracji jak na dzień dzisiejszy. Jest tyle restauracji, możecie przebierać, wybierać. Nie, Pedro?
Bardzo dużo opcji, no.
Bardzo duży wachlarz różnych restauracji. Możecie naprawdę zjeść wszystko tak naprawdę tu można.
Nawet, no, nawet w Stuttgarcie nie jest tak.
Nie ma tyle restauracji. Pasibus. Pasibus.
A to jest fajne.
Sweet Factory Store.
Jechali, żeby kupić, ale chciałabym zobaczyć.
A byliśmy już tutaj.
A będziemy tylko...
W Sopocie byliśmy. Tak wygląda właśnie ulica Długa. I pan Pedro.
Głodny?
Na razie nie.
Myśmy jeszcze nic nie jedli, na razie tylko dzieci zjadły sobie hot dogi, bo właśnie lubią te żabki. A jak wrócimy do Niemiec, to już żabki nie będzie.
W ogóle te ławki są.
O właśnie, możecie zobaczyć, tutaj są fajne ławki. Ławki na jedną osobę. Tu akurat stoją trzy, więc trzy osoby mogą siedzieć, to znaczy oni plus ja, a ten pan musi stać. <laughs>
Nie chcę, nie chcę.
Ale Pedro, musisz przyznać, że tu jest czysto, nie?
No czysto.
Czysto. Zobaczcie, mogę wam pokazać, że nie ma tak naprawdę papierów.
No,
O, tam się walają jakieś papiery. Ale generalnie... A i w ogóle są co chwilę kosze. Zobaczcie, tu jest kosz, tam jest kosz, tu jest kosz.
są to
Co kawałek są kosze. To jest na pewno dobre. O, widzicie?
na ilość osoby jest czysto.
Tam jest czysto, naprawdę. I co też można zauważyć, nie ma śladów od gum do żucia.
A no.
Nie? Bo to na przykład można zauważyć w Niemczech. Są ślady od gum. Pedro, pójdź nam po loda. Myśmy sobie zjedli takiego. Czy one tu są?
Tam były.
I teraz lody w Gdańsku na Długiej jemy. Dobra. Kasia ma mieszany, Pedro ma mango.
Ja mam mieszane, tak. Taki mieszany.
Mieszane, ale tam jest mango i truskawka. A Paulo ma też mango dużego. Pycha lody. Także ja w ogóle uwielbiam te czekoladowo śmietankowe, amerykańskie. Super. Nie odjedziemy, bo dziecko jeszcze je loda. <laughs> Je loda, który jeszcze cieknie. Już całe spodnie poplamione. Moja kurtka poplamiona. No, a że nie Kasi, tylko moja, no więc może być. No właśnie.
Moja jest też cała poplamiona.
Będę musiała prać. A w ogóle wiatr się zerwał i wieje. Zaczęło strasznie wiać, jakby zaraz deszcz miał padać. Jestem znowu w Gdańsku, tutaj głównym. No i zaraz się spotkam z kimś ważnym dla mnie, ale nie wiem, czy po prostu ten ktoś będzie chciał, żeby się tam pokazywać. A tym kimś jest moja kuzynka. Moja kuzynka mieszka, słuchajcie, w Norwegii na stałe i przyjeżdża tak jak ja, właśnie na święta i my zawsze się tak spotykamy właśnie, a to na Boże Narodzenie, a to na Wielkanoc i normalnie to się spotykamy albo u niej, albo u mnie, w zależności, a tym razem sobie wybrałyśmy Gdańsk tutaj i koło Neptuna się umówiłyśmy, więc idę na nasze spotkanie.
Zobaczcie, tam jest kościół mariacki przed nami. No i tutaj właśnie te kocie łby, o których wam mówiłam, jak chodziłam do pracy, to powiem wam, że na obcasach chodzić tu właśnie koło tego kościoła mariackiego często musiałam skręcać, to była po prostu dla mnie gehenna.
Ale ładna ulica, nie? Zrobiona z kamienia, nie?
Ładnie, no właśnie, ładnie wygląda, ale do chodzenia nie jest fajna, nie? Tutaj też są te kocie łby. My na to mówiliśmy zawsze kocie łby. No. Ale kościół też fajnie się prezentuje. Kościół mariacki. Teraz w ogóle się znajdujemy na ulicy Piwnej. To jest ulica Piwna. Boczna od ulicy Długiej. Tam, w tamtą stronę na ulicę Długą idziecie, a tutaj właśnie kroczymy ulicą Piwną.
No, pierogi.
Pierogi była?
Pójdziemy dzisiaj?
Handmade.
A, czyli robione ręcznie. O. A ty lubisz Gdańsk, Pedro? Pedro, halo.
No.
Lubisz Gdańsk?
Lubię Gdańskie. Nawet teraz jest fajniejsze niż kiedyś.
Niż kiedyś był, nie?
No, widać, że jest taki większy, taki
Uporządkowany, nie?
uporządkowany, tak wszystko ładnie wygląda. Na pewno można się zrobić taki fajny, bezpieczny spacer i dużo są opcje na jedzenie i na suwenir dla turystów.
No właśnie. Tak, tak.
To też jest duża atrakcja.
Mhm. Bo zobaczcie, możecie zobaczyć, jak ten kościół wygląda, jaki on jest w ogóle duży, wysoki. Tutaj jak jesteśmy właśnie przy tym kościele, to dopiero można dostrzec wielkość.
Może kiedyś idziemy na górę tam.
Ja jakieś tam byłam, <laughs> ale Pedra tam nie wzięłam.
<laughs>
Ale ja byłam. <laughs> Bo tam, słuchajcie, trzeba iść wysoko. A ja to, czekajcie, czy jeszcze jedno? Jeszcze jedno, pójdziemy dalej. O, jak fajnie.
Kwiaty różne.
Teraz w ogóle wszędzie robią takie otoczki kwiatów. To już jest któreś takie miejsce tutaj w Gdańsku, gdzie wejście ma przyozdobione kwiatami.
To pasuje na wiosnę.
Pasuje na wiosnę, tak.
Są żeberka po amerykańsku ostry.
Moi drodzy, i to już by było tego filmiku na tyle, ale chciałabym Wam właśnie powiedzieć, że był to fajny czas, który spędziliśmy w sumie w Gdańsku na Starym Mieście 2 dni, powiedziałabym, bo za pierwszym razem widzieliście nasz wyjazd właśnie taki bardziej spacerowy, bo żeśmy się przechadzali po Starym Mieście, a za drugim razem to już właśnie w tej drugiej części filmiku widzieliście moje spotkanie, nasze spotkanie z moją rodziną, z moją kuzynką. Akurat żeście nie widzieli mojej kuzynki, ale pokazałam wam chociaż tak na stole, co tam żeśmy zjadali mniej więcej. No i to by było tyle. Dzisiaj jest piękny dzień. Zaraz wychodzimy na plażę. To znaczy chyba weźmiemy rowery i pojedziemy rowerami, albo pójdziemy piechotą, a wrócimy wtedy sobie rowerami. Jest 24 chyba stopni, albo będzie, ale jest przynajmniej ciepło. Wczoraj było też ciepło, wieczorem też, więc jest świetna pogoda, powiedziałabym, jak lato. Dobra, to już nie przedłużam. Do zobaczenia, moi kochani, w następnym filmiku. Przychodźcie do mnie, serdecznie Was zapraszam, bo u Polki w Niemczech i u Polki w Polsce zawsze coś się dzieje. Pa, pa!